Spałaś dobrze, ale nie czujesz się wypoczęta. Znasz to uczucie? Brakuje ci energii? Brakuje ci sił? Zadbaj o mitochondria. To elektrownia twojej mocy. To twój power, który zasila każdą komórkę, od mózgu po mięśnie. Za mało snu, jedzenie przetworzonej żywności, za dużo cukru, niedobory mikroelementów i witamin, przewlekły stres. To cisi niszczyciele mitochondriów. Chciałabyś poprawy? Chciałabyś więcej energii, jaśniejszy umysł, wolniejsze starzenie? Twoja przemiana jest możliwa. To nie magia, to decyzja. Efekty? Więcej witalności, lepsza koncentracja, młodszy wygląd, spowolnienie starzenia. Zainteresuj się suplementacją nowej generacji. To nie magiczna pigułka, ale nowoczesna nauka, której możesz zaufać. Zielona rewolucja zaczyna się tu. Sprawdź link pod filmem i poznaj sekret zdrowych mitochondriów.